Witam was bardzo serdecznie i to jest już ekspowisko z bazyliszkami. Oczywiście na szybko to, to robię. I ekspowisko jest tak przeznaczono czterdziestego piątego już. Chyba że jesteście, nie wiem, bardziej lepsi na to czterdziestego nawet. Do pięćdziesiątego piątego. Gdzieś w takim stylu. I zawsze to ja grupki nie biję tak na przykład na autoataki. Sami widzicie. Nie wiem, czy na tym levelu, nie, chyba jeszcze nie ma lek na czterdziestym ósmym. Czy na czterdziestym? Nie, chyba są. Z herosów eventowych i z innych tam. Jeszcze chyba mamy Patryka. Jakoś szczególnie nie patrzę. Jaki level? Dobra. To jest już wejście na Tarmusa Wudena chyba. Dobra. To sobie kupiłem całą kolekcję. No dobra. To w ogóle mam jakiś... Dobra. Potem się sprawdzi. Questów chyba nie mam żadnych. Dobra, bo ja chcę akurat robić wszystkie tak ładnie po kolei. A nie, że na przykład na tamtej postaci mam chyba z dziesięć tysięcy zaczętych i nieskończonych. Okej, dobra. Może myślałem, że to jest grupa. Bo tak mam, że mam większość zaczętych, ale nie mam skończonych. I to jest według mnie niepotrzebne. Szkoda, że nie ma takiej opcji, że można zrezygnować z zadania. W większości powinna być taka możliwość, ale Margonem, nawet admini kiedyś o tym pisali, że nie będą takiego czegoś wprowadzali jak y, usunięcie questa. Nie wiem. Na którym, na którym świecie, bo to jest aktywne, wiem o tym. Nie wiem na którym. Kurde, zapomniałem. Kurde no. A na którym świecie na pewno to jest, bo widziałem. Więc nie będą tego robić. A według mnie powinni, bo czasami się muszę, czasami się gubię, jeśli chodzi o same questy. To nie dost-, no. Niepotrzebne mi to. Dobra, tu tym bardziej nie będę. Bo jeszcze akurat nie jestem tak bardzo silny.
Nie wiem, tam wystawiłem na aukcję tą zbroję Hero za dwadzieścia coś tam. Nie wiem, czy się sprzeda, czy nie. Jeśli tak, no to podzielę to między moimi dwoma postaciami, czyli juniorem i jeszcze moim normalnym Quietem. Nie wiem, czy mi się uda zdobyć na ten giveaway tą kulę, no ale jakoś chyba mi się uda. Bo ta Teria to naprawdę trochę ma takiego downa. Zaczyna, nie wiem, biegać po wszystkich i bić ich. A chcę posuwać się anormala, żeby jej dowalił, już nie przeklinać. No bo naprawdę no, jest trochę żenujące, no. Ledwie kto wbije, ona już kurde czeka. Widać, że to jest dziecko, no bo pytanie, jaki, nie wiem, plus piętnaście lata, kurde, nie wiem, za osobami. No a gdyby, nie wiem, przez całe ekspowisko by latał, to i tak by to latało za nim. Pomimo, że powinni, nie wiem, wiedzieć, że w większości graczy posiada takie coś jak e, teleporty. Chyba, nie wiem, dużo tego mam. Są eventowe i możecie powiedzieć, nie, to się nie liczy. Liczy się, bo trzeba akurat też pieniądze wydać, żeby tą loterię zrobić. Ja się muszę spłacić e, pożyczkę, bo wziąłem. E, nagrałem loterię, ale jakoś mi nie zapisało, bo teraz mój komputer, nie wiem, jakoś inaczej teraz zapisuje, ale jakoś się odnajduje. No, pięć minut, czy jakoś długo to nie trwa. Te skóry są potrzebne do questa, ale jakoś nie będę go robił. Jeszcze jest jakiś sklep tam. Czekajcie, gdzie ten sklep był? Dobra. No teraz mogę sprawdzić. Czekaj, to jest Orla Grań. O, los, Las Tropicieli. Los Tropicieli. I tam właściwie są dwa questy, czyli na ten sklep, czy musi, nie wiem, wbić jakieś gówno i inne tam. Jeszcze jeden, żeby zabić te całe bazyliszki, nie zrobienie tego questa, bo dużo latania mi się nie chce przez te jaskinie przedzierać, bo sobie zrobić, nie wiem, inne questy. A nie wiecie, takie gówna, które muszę latać jak ze sraczką. No, tu jest pewnie... Sto... Dobra, tu jest Tarmos. Tarmusa będę bił. No, czterdziesty piąty, czyli będzie mi wybijał. No, nie wiem. Widać, że małe levele, bo który gościu, jak widzi, że ktoś jest, to wybija tobie, no. Po co? Ja bym sobie na jego miejscu bym sobie już poszedł.
No, na pięćdziesiąty level nie wiem kiedy wbiję, bo chcę, nie wiem, w ciągu tygodnia, w sumie w niedzielę jedę nad morzem, czyli gdzieś, nie wiem, później wrócę. Dobra, sześć minut trwa nagrywanie. Pomimo, że niby jakieś lega zbrojki będą z jakieś, nie wiem, dzienne E dwa. W sumie nie będą, tylko niektórzy tak zacząłem mówić, Waszek i inni. No, wątpię, żeby administracja takie coś prowadziła, bo wtedy by nie było pieniędzy, nie wiem, żebyście kupowali esełki i tam ym, złoto, żeby po prostu takie coś zrobić. No, wypad! Panie! No to sobie bij to gówno. A, jesteś za słaby, żeby to bić. No co ty, czterdziesty piąty powinien sobie chyba radę już tym dać. Panie. No, w sumie na świecie prywatnym ma oczywiście zamiar ym, założyć postać na Pandorze, bo na zwykłym jakoś trochę nie da się doekspić levela. Naprawdę, no, ludzie. Nie wiem, może tylko się wydaje, że w nocy jest ekspowisko wolne, ale tak samo nie, niestety. I nie robię nocki, no niestety. Jak już wcześniej wam mówiłem w tamtym nagraniu, że będę musiał sobie nowe torby kupić. Będę musiał tak zrobić, bo jestem biedny. O ty gnoju. Jak to specjalnie zrobił, masz reporta. Dobra, to chyba jest grupa, mi się wydaje. No. No. Dobra. I w tym nagraniu to byłoby tyle. Zapraszam was do subskrypcji, może dzisiaj coś jeszcze nagram. Może ktoś mi nie wybije. Jakoś tam ta postać będzie latała coś na gunsie, ale niestety za niedługo wbije sto sześćdziesiąty czwarty, więc jakoś nie wiem. No, co marzy mi się stamtąd legenda, nie? Sam oczywiście Gunsa nie ubije, nie wiem czemu. Wszystkie E dwa ubije, nie wiem, z łatwością, nie? Ale żeby Gunsa ubić, no to ja nie wiem, ile musisz mieć, kurde, nie wiem, siły, żeby to napierniczać. Dobra, żeby nie przedłużać wam, no to, no to cześć, no.